Proponuję tutaj jeszcze raz zagrać, tak? <clears throat> Tak po trzy razy każdy może. Zobaczymy. Teraz <clears throat> poprzednio pięknie to tam się ułożyło przeciwnikowi, tak? No zobaczymy, co teraz będzie. Co dzisiaj tutaj księciunio potrafi, tak? Co księciunio potrafi. No dobra. Ojej. Tutaj żadna karta na mnie nie pasuje, no żadna. Nie wiem, czy dzisiaj księciunio słabo wszędzie chyba. No ale nie przejmujmy się. No jeszcze gorzej wyszło. Trzeba było tamte karty zostawić. No dobra. <laughs> Już nie będziemy tutaj kombinować, no. No nie, no musimy odpuścić, no. Nie ma nawet co tutaj wystawić. Wiewióry da. Ajajajajaj. No dobra, <laughs> dobierzmy może coś. Jakąś kartę, no. Zaczekamy. Przeczekamy, że tak powiem. No dobra, tu zryw musimy dać <laughs> jakiś. Moc specjalna kosztuje 0. Szkoda tutaj odrzucać, no. Dobra, lećmy tym, no. Trudno. Za późno, za późno. Za późno. I leci, leci tutaj jeden.
Jesteś zbędnym ciężarem.
No dobra. Polećmy z tym. Sami widzicie, ile to trzeba się nagłowić. <laughs> Co tu zrobić? <laughs> Co tu zrobić, panowie? Co tu zrobić?
Lubię, jak cię
Damy prowokację może. Zagrajmy takie coś może. Damy zryw.
Jak rozkażesz.
No polećmy na tą kartę. Damy zryw jeszcze raz. Wyczyścimy stół chyba. No nic nie pozostało.
Jak rozkażesz.
Nic nie pozostało nam.
Suszycie, co?
Splugawienie. A nie. No ma tutaj prowokację do załatwienia, tak? No dobra, wtasujmy coś, jakieś odłamki <laughs> może.
Przyjaciele.
No bierzmy coś. Damy zryw czy nie? Czy nie? No dobra, dajmy, dajmy. Odrzućmy. Dajmy też stronnikom.
Ujrzyj swój koniec!
No i cała reszta w twarz leci, tak? Kombinujemy, kombinujemy jak możemy, no trudno. <clears throat> A dobra, kryształ many jeszcze ma mało. <laughs> Prowokacja. I drzewce. Jakby co, to drzewce. <laughs> No dobra. No damy tutaj, no nie. Damy bohaterowi.
Damy demonowi kradzież życia może. Któremu tutaj proponujecie? Temu może damy. No dobra, walniemy. Walniemy to, pal licho. Okej, mamy zryw. Aj, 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 za dużo kart. No dobra, tutaj musimy lecieć na tą prowokację. Damy zryw. Lecimy tutaj. 3 jeszcze potrzeba. 3 damy prowokację jeszcze.
Czemu mnie wzywasz? Jak rozkażesz.
I 3. Aj, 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 za późno jeszcze. <laughs> Szkoda. Szkoda, dziadek za długo się zastanawiał. <laughs> Zastanawiał. No ale chcę tutaj też wam, gdybym grał sam, tak, na spokojnie, zapewne do takiej sytuacji by nie doszło, <laughs> żebym nie zdążył. Ale być może za dużo <laughs> gadam. No ale trudno, tutaj ja przyjmuję porażki na klatę. Na spokojnie, na spokojnie. Damy radę, damy radę. Chcę wam tutaj coś niecoś wyjaśnić, tak? W tym, a nie, ja tutaj nie będę grał na World Champions. Wy macie grać, a nie ja. Coś tam próbuję doradzić, no. Na ile mi wychodzi, no to nie wiem. <laughs> Nie wiem sam. No ale jakieś polubienie jak dacie, to się cieszę, że tak powiem, tak? Cieszy mnie to bardzo. No czekamy, tu ląd się zaczyna palić, tak? Ląd się zaczyna palić. No dobra, no tu została nam jedna karta. Damy przyjaznemu demonowi +2 i kradzież życia, no. Tylko jakiemu, no. Temu, temu. Zostawmy może tą <clears throat> prowokację. Pal licho. No lecimy, tutaj już nie ma wyjścia, tak, nie ma wyjścia. Kończymy, że tak powiem. Kończymy. Już tutaj nie pastwimy się, tak?
No i mamy tutaj jakieś zwycięstwo, no. O, i nawet jakieś zadanko wykonane. Wpadnie troszeczkę złotych monet. No mamy nagrodę, tak? Odzyskaliśmy gwiazdkę. Także no <clears throat> jedna porażka, tak? Jedna wygrana. Z moimi błędami, ale się udało. <laughs> Może porażka byłaby szybciej, ale na spokojnie gramy, tak? Na spokojnie.